Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam kwiaty jesieni, czyli rośliny, które kwitną i zdobią nasze ogrody właśnie teraz. Opowiem Wam moje doświadczenia związane z tymi roślinami i podpowiem, z czym je łączyć, żeby wyglądały ekstra. Zapraszam na ten odcinek. Zaczęła się jesień i w związku z tym w wielu ogrodach na rabatach może zacząć robić się pusto. Są jednak sposoby na to, żeby tak się nie działo. Wystarczy tylko posadzić odpowiednie rośliny. Chcąc Wam pokazać w tym odcinku jak najwięcej roślin kwitnących w drugiej połowie i pod koniec września, jestem w różnych miejscach. W tym momencie jestem w Krakowie, w Parku Krakowskim. Obok mnie znajduje się ogromna rabata stworzona tylko i wyłącznie z białych i zielonych roślin. Osobiście uważam, że jest cudowna. Królują tutaj trawy ozdobne, z tego co widzę chyba trzcinniki wciąż kwitną, ale już niestety przekwitają pluskwice, inaczej zwane świecznicami. Kwitną cudne zawilce japońskie w kolorze białym, bombowe. A dołem kwitną astry jesienne. Mamy tutaj milion pszczół, które oblatują i te świecznice, i te astry jesienne. Muszę Wam powiedzieć, że czuję się tutaj jak w bajce. Ta rabata jest ogromna i tak zwiewna, i tak delikatna, że aż mam ciarki. Ten zawilec japoński w kolorze białym to z pewnością odmiana Honorine Jobert. Pokażę Wam go jeszcze w moim ogrodzie, bo ostatnio kupiłam sobie właśnie białego i różowego. Świecznica, mimo że ma szereg zalet, na przykład takich, że kwitnie w moim ulubionym białym kolorze, trzyma fajnie pion, nie pokłada się i jest miododajna, niestety nie zagościła w moim ogrodzie. A to dlatego, że moim oczywiście zdaniem bardzo brzydko pachnie i po prostu nie mogę tego przeskoczyć, dlatego nie kupiłam jej do siebie. Chodzę obok tej rabaty i nie mogę jej się nadziwić. Zauroczyła mnie tym, że jest taka elegancka, zwiewna, tak wspaniale wygląda o tej porze roku i że jest w zasadzie stworzona z czterech roślin. Trzcinnik, zawilec japoński, aster krzaczasty i świecznica. Na samym kraju tej rabaty rośnie jarzmianka. Zawsze jak jestem w takim miejscu, to nie mogę się powstrzymać, żeby nie pozbierać sobie trochę nasion. Myślę, że to nikomu nie zaszkodzi, a ja wysieję je i będę miała swoje rośliny.
A tutaj mamy klematisa rurkowatego w odmianie Cassandra. To jest niezbyt popularny klematis. W sumie nie wiem dlaczego, bo skoro kwitnie teraz, czyli we wrześniu, do tego ma bardzo ciekawy kolor i pięknie pachnie, to chyba powinien być spotykany częściej. Dorasta do tak około metra wysokości, czasem więcej. Kwitnie właśnie teraz i wabi mnóstwo pszczół i motyli. Warto się nim zainteresować, bo moim zdaniem jest przecudny. Kwiaty jesieni to przede wszystkim astry jesienne, zwane też marcinkami lub michałkami. To cudne byliny, które niezawodnie kwitną co roku. Astry jesienne dzielimy na krzaczaste, które są dużo niższe od nowoangielskich lub nowobelgijskich, które potrafią dorosnąć nawet do 2 metrów. Ten egzemplarz pięknie kwitnie. Jak widać, floksy wiechowate też możemy zaliczyć do kwiatów jesieni. Mamy końcówkę września, a one wciąż kwitną. Bardzo mi się podobają. Rośliną, którą na pewno mogę Wam polecić na jesienne rabaty, jest rozchodnik okazały, zwany też wyniosłym. To według mnie cudna bylina, która jest kompletnie bezproblemowa, bezobsługowa i niezawodna. Jak tylko zdarzy się, że zasadzicie ją u siebie w ogrodach, z pewnością co roku będziecie mieć piękne baldachy, takie jak ja właśnie teraz. Rozchodniki wyniosłe kwitną od sierpnia aż do września, a zdobią nasze ogrody w zasadzie jeszcze przez całą zimę. Ich baldachy utrzymują się i pięknie wyglądają oprószone śniegiem lub szronem. Moje rozchodniki kwitną w takim kolorze ciemnego różu, jasnego różu, jak i czystej bieli. Muszę Wam się przyznać, że w moim ogrodzie długo nie miałam rozchodników. W sumie dzisiaj nie wiem dlaczego, ale jakoś tak omijałam je szerokim łukiem, bo wydawało mi się, że one pasują do skalniaków, a ja skalniaków nie miałam. Natomiast kilka lat temu przekonałam się do tych roślin, no i jestem pod ciągłym wrażeniem ich. Chcę mieć ich oczywiście coraz więcej. Mój najnowszy nabytek to jest rozchodnik w kolorze czysto białym. Kupiłam go w zeszłym roku za jedyne 8 zł w takiej małej doniczce P9. To był zaledwie jeden pęd. No i rośnie mi pięknie, bo rozchodniki takie po prostu są.
Niezależnie od tego, w jakiej glebie je zasadzicie, niezależnie od tego, czy będziecie podlewać, czy nie będziecie podlewać, możecie ich zupełnie nie nawozić, one będą rosły i pięknie kwitły. Jedyne, czego potrzebują do życia, to po prostu słońca. Więc zachęcam Was do tego, żebyście wprowadzili do siebie rozchodniki, a za tym przemawia jeszcze jeden argument, bardzo ważny. Rozchodniki są kochane przez wszelkie zapylacze. Jak zobaczycie, u mnie aż roi się od pszczół, motyli i generalnie wszystkiego, co szuka tutaj pożywienia. Rozchodniki mamy oczywiście w różnych odmianach i w różnych wysokościach. One zdobią nam rabaty nie tylko kwiatami, ale i liśćmi i pędami. Są odmiany wysokie, takie, które rosną nawet do 70 cm, na przykład Matrona, to jest chyba najwyższy rozchodnik. Mamy odmianę bardzo popularną Brillant. One różnią się między sobą nie tylko kolorem liści, ale i pędów, no i oczywiście kolorem kwitnienia. Najwcześniejszym rozchodnikiem, który już rozwija swoje kwiaty, to chyba jest właśnie odmiana Stardust. Myślę, że ten mój biały to właśnie jest on. I w tym roku zauważyłam, że właśnie to był rozchodnik, który pierwszy u mnie zakwitł. I wiecie co, jest taka moda na te czysto białe rozchodniki, poszukujemy ich, sama tak robiłam. Natomiast po pierwszym sezonie powiem Wam, że chyba wolę te różowe. Mam taką własną obserwację, że różowe przebarwiają się w trakcie kwitnienia, ale ciągle są atrakcyjne. Natomiast biały, jak zakwitnie na czysto biało, to później może już tylko zbrązowieć. Więc mimo że jest piękny w czasie kwitnienia, niestety nie utrzymuje tak długo tej swojej fajnej barwy. Rozchodniki należą do rodziny gruboszowatych, a to oznacza, że kumulują w swoich pędach i liściach bardzo dużo wody. Co za tym idzie, naprawdę wytrzymują wszelkie susze, nie musimy ich podlewać, nie musimy się nimi przejmować. Jedyne, co jest troszkę irytujące przy rozchodnikach, to to, że kiedy rosną w bardzo żyznej ziemi, a ja właśnie taką mam w ogrodzie, lub są nawożone, to po prostu rosną wysoko i te ich pędy rozchylają się na boki, odsłaniając taki pusty środek byliny. Natomiast to jest jedyny problem z rozchodnikami. Jeśli chodzi o pielęgnację, wystarczy tylko wiosną zdjąć z całej kępy suche pędy i wyrzucić na kompost. Kiedy je podniesiemy do góry, zauważymy już bardzo wcześnie wiosną, że przy samym dole już wyłaniają się z ziemi kapustki.
Rozchodniki super wyglądają na skalniakach, na rabatach bylinowych, preriowych, ale również w takich nowoczesnych ogrodach wyżwirowanych, gdzie królują tylko i wyłącznie trawy ozdobne i właśnie one. U mnie rozchodniki rosną przy floksach wiechowatych, przy trawach ozdobnych, jak i przy szałwiach. Uważam, że to jest świetne połączenie. Bardzo lubię je w takim zestawieniu. Uważam, że jak na mój ogród to jest chyba najlepsze. Co ważne, jeszcze mi się przypomniało, rozchodniki nadają się na kwiat cięty, więc jeśli lubicie sobie tworzyć bukiety, to śmiało tnijcie te pędy i zabierajcie do domów. Kolejną rośliną, którą polecam Wam na jesienne rabaty, jest jeżówka purpurowa. Mam tutaj odmianę podobno White Meditation, ale wydaje mi się, że jak zwykle zaszła pomyłka. Kupiłam tą jeżówkę zupełnie niedawno. Myślałam, że już nie będę kupować, <laughs> bo oczywiście mam ich wiele, ale urzekła mnie, zobaczcie, cudownymi płatkami białymi, takimi w zasadzie kremowymi, ale z takim zielonym muśnięciem na końcach. Oprócz tego ta odmiana jest zwarta, kompaktowa, nie ma więcej niż 40 cm. No i jeśli chodzi o płatki, to ma kilka warstw tych płatków. Do tej pory jeżówki w moim ogrodzie były albo pełne, które padały po jednym sezonie, albo te zwykłe, które miały po prostu wokół środka, czyli tego jeżyka, jeden rząd płatków. Ta ma zdecydowanie ich wiele. Skusiłam się więc na nią i mam nadzieję, że będzie pięknie rosła. Jak wiecie, w moim ogrodzie jest bardzo dużo jeżówek, ponieważ są te zwykłe, bezproblemowe, nie przemarzają, nie wymagają ode mnie wiele pielęgnacji. Same cudnie się rozsiewają, tworząc prawdziwe łany. Dorastają u mnie do różnych wysokości, w zależności od tego, czy rosną w pełnym słońcu, czy w półcieniu. Te w pełnym słońcu rosną tak na około 50 cm wysokości, natomiast te, które mam w większym cieniu, potrafią przerosnąć spokojnie metr. Ja się tym nie przejmuję, ponieważ one mimo wysokości trzymają pion. A oprócz tego z roku na rok odkrywam, że przez wysiew pojawiają się u mnie na rabatach przeróżne dziwadła. W swoim ogrodzie mam najwięcej tych zwykłych jeżówek w kolorze jasnym, jasnoróżowym i białym. Mam też odmianę Doppeldecker, taką wydziwianą troszkę. W odmianie tej właśnie mamy takie Wyrastające płatki już z tych jeżów. Nie wiem, czy Wam ją pokazywałam, ale teraz niestety przekwitła, więc nie zobaczycie. Natomiast w tym roku zdarzyło mi się, że mam wybryk natury kompletnie jeszcze inny niż do tej pory się zdarzały. Chodźcie go zobaczyć. W tym sezonie zakwitło mi takie dziwadło. Uważam, że jest urocze. Jest to tak jakby krzyżówka tej zwykłej jeżówki różowej z doppeldekerem. Do swojego ogrodu możecie oczywiście zapraszać przeróżne jeżówki. Mamy odmian, mam wrażenie, bez liku. Półpełne, pełne, białe, różowe, żółte, pomarańczowe, dwukolorowe, purpurowe. Kto chce, <laughs> może wybierać dokładnie to, co chce. Ja jednak mam swoje doświadczenia i powiem Wam, że najlepiej sprawdzają się u mnie te zwykłe odmiany. Nie przejmuję się, że gdzieś tam kupiłam za kupę kasy jakąś tam hot papaję i po jednym sezonie po prostu mi zginęła. Cieszę się, że te zwykłe mi się rozmnażają, rozsiewają. Oczywiście nadmiar wiosną wycinam, ale znacznej większości pozwalam rosnąć. Mam tutaj przed sobą jedną właśnie z siewek. Jak widzicie, jest piękna. Kwitnie, mimo że mamy koniec września. Jedne z pierwszych jej kwiatów już są przekwitnięte. Natomiast zobaczcie, co ja robię, żeby wyglądało to lepiej. Obrywam. Oczywiście, gdyby cały taki krzaczek był, to bym się nie bawiła w to. Natomiast mam trzy kwiaty, które przekwitły. Więc obrywam im płatki. Cudne jeże zostają. Niewątpliwie zdobią jeszcze rabatę i będą zdobiły do wiosny. A te kwiaty wciąż kwitną i zwabiają mnóstwo pszczół. Jeżówki nie mają specjalnych wymagań. Rosną świetnie w przeciętnej glebie ogrodowej. Jedyne, co musimy im zapewnić, to słońce. Tak jak mówiłam, w półcieniu rosną wyżej i kwitną troszkę gorzej, ale jak damy im stanowisko słoneczne, glebę żyzną, przepuszczalną, to bez problemu będziemy mogli się cieszyć tymi roślinami. Niektórzy ogrodnicy narzekają, że jeżówki zjadają im nornice. Ja nie mam niestety albo stety takich doświadczeń, więc Wam nic na ten temat nie powiem, ale myślę, że ta roślina ratuje się tym, że naprawdę bardzo się rozsiewa, więc nawet jeżeli nornica zje nam tam co którąś, to nie musimy się martwić, bo co roku będziemy ich mieć tysiące nowych. Jeśli zastanawiacie się, z czym posadzić jeżówki, żeby cudnie wyglądały w ogrodzie, to przyjrzyjcie się temu zestawieniu. To jest tegoroczne nasadzenie u mnie w ogrodzie. Rozplenica japońska tworzy fajne otoczenie i towarzystwo dla tej jeżówki. Wcześniej przy rozplenicy kwitła jeszcze szałwia omszona i uwierzcie mi, że to też był świetny duet z jeżówką. Jeszcze wcześniej kwitły tutaj floksy wiechowate przy tej jeżówce i też to fajnie wyglądało. A na innej rabacie mam jeżówki skomponowane z różami. To też daje ciekawy efekt. Chcąc maksymalnie przedłużyć kwitnienie w ogrodzie, postawmy na te wspaniałe byliny. Nazywają się zawilce japońskie, zwane też anemonami. To dokładnie te same, które widzieliście w Parku Krakowskim. Ja kupiłam sobie ostatnio dwie odmiany. Wcześniej kupiłam je kilka lat temu do letniska, a teraz chciałam je mieć tutaj w tym ogrodzie przydomowym. Zawilce japońskie mogą mieć kwiaty czysto białe, jasnoróżowe lub ciemnoróżowe. One niezależnie od koloru zawsze mają takie dosyć duże, ostro żółte środki. Zawilce osiągają wysokość od 60 cm do ponad 100. Możecie zobaczyć różnicę między moją różową odmianą a białą. Wystarczy zapewnić im tylko stanowisko słoneczne lub półcieniste, osłonięte od wiatru, glebę próchniczną, przepuszczalną, żyzną i stale wilgotną, a przez to zawsze będziemy mogli co roku cieszyć się tymi pięknymi kwiatami. Ja muszę przyznać, że one ujęły mnie nie tylko tym, że mają takie właśnie pełne uroku kwiaty, ale tym, że kwitną aż do samych mrozów. To jest fakt, który przemawia za tym, żeby je sadzić, bo jak wiadomo, kiedy kończy się lato, zaczyna nam brakować i koloru, i w ogóle gęstości roślin na rabatach. Jeśli chodzi o odmiany, to niestety moja różowa odmiana jest no-name'em, ale biała to ta właśnie, którą widzieliście w parku, Honorine Jobert. Zobaczcie, ta biała ma dużo większe kwiaty od różowej. Niestety kwitnie mi tylko jeden kwiatek, ponieważ w szkółce wybrałam sobie taki egzemplarz, żeby miał jak najwięcej pąków, czyli żeby kwitł mi jak najdłużej. Jeśli boicie się takich wysokich roślin, albo macie miejsce na niziutkie, To rozejrzyjcie się za odmianami karłowymi. Zawilce japońskie mamy również w odmianach karłowych. Jeśli chodzi o kolory, to tak jak mówiłam, biały, jasnoróżowy lub ciemnoróżowy to są właśnie ich kolory kwiatów. Zawilce japońskie bardzo fajnie się rozrastają. W moich doniczkach można zobaczyć, że one już tutaj poza główną kępą wybijają po bokach, więc muszę je szybko wsadzić do gruntu i jestem pewna, że w kolejnym sezonie będę miała już bardzo gęstą i szeroką roślinę. Jeżeli kupicie sobie zawilce japońskie, to zwróćcie uwagę na to, żeby często je podlewać, dopóki ich nie zasadzicie do gruntu, lub jak najszybciej zasadźcie je właśnie do ziemi na rabacie, bo one bardzo często w sprzedaży są sadzone po prostu do samego torfu, a jak wiadomo, torf wysycha. Ja dzisiaj moje zawilce, mimo że wczoraj je podlewałam, znalazłam je dzisiaj po prostu zwiędnięte. Torf bardzo szybko wysycha, więc jak najszybciej trzeba je wsadzić do gruntu. Skoro mamy jesień, to warto rozejrzeć się za wrzosami. To urocze, bardzo ładne zimozielone krzewinki, które wykorzystujemy głównie do obsadzania donic i innych pojemników. Żeby długo mieć fajne i żywe wrzosy, warto pamiętać o tym, żeby zasadzić je do kwaśnej gleby, bo one tego potrzebują. Najlepsza będzie taka o pH 4 do 5 i aby je podlewać. W związku z tym, że to jest roślina zimozielona, potrzebuje całkiem sporo wody, ale nie takiej, która będzie stała przy korzeniach, bo wrzos tego nie lubi, ale takiej, która fajnie przepłynie, podleje roślinę i gdzieś tam odpłynie. Możemy wrzosy oczywiście wykorzystywać nie tylko do obsadzania pojemników. Jeśli mamy taką fantazję i miejsce w ogrodzie, możemy za pomocą tych roślin stworzyć bajeczne wrzosowiska. Wystarczy tylko porządnie przygotować glebę i posadzić wrzosy w ulubionych dla nas kolorach. Mamy do wyboru białe, jasnoróżowe, ciemnoróżowe, takie fioletowe, wpadające w bordo. Całkiem sporo tych kolorów, więc mamy z czego wybierać.
Glebę dla wrzosów warto tak przygotować, żeby ona była kwaśna, czyli miała takie 4 do 5 pH. Gleba musi być przepuszczalna, czyli musimy wymieszać piasek z kwaśnym torfem i najlepiej domieszać do tego jeszcze mocno rozdrobnionej kory z drzew iglastych, na przykład kory sosnowej. W tak przygotowane stanowiska posadźmy wrzosy, wyściółkujmy je najlepiej jeszcze korą sosnową. Pamiętajmy o podlewaniu i cieszmy się nimi. Najdłużej kwitną wrzosy pączkowe. Ja mam właśnie tutaj takiego. Pączkowe, czyli to oznacza, że one cały czas pozostają w fazie pąka, czyli te pączki im się nie rozwijają. Wrzosy bardzo fajnie komponują się na przykład z trawami. Możemy śmiało sadzić je w takim zestawieniu zarówno w gruncie, jak i w donicach. Ja mam tutaj przygotowany maleńki koszyczek, tak tylko żeby Wam pokazać, ale na dłuższą metę to będzie za mały pojemnik. Ale zobaczcie, jeden wrzos, jedna turzyca bodajże Frosted Curls, druga taka sama turzyca i zobaczcie, co się dzieje. Bajecznie prosta i piękna kompozycja. Oczywiście na dłuższą metę to się nie uda. Musiałabym te rośliny wysadzić z tych maleńkich doniczek, bo one tutaj bardzo szybko wysychają. Wypełnić ten koszyk odpowiednią glebą i dopiero je zasadzić. Ale chciałam Wam tylko pokazać, jak to potrafi świetnie wyglądać. Jeśli brakuje Wam kolorów w Waszych ogrodach, zaproście wrzosy do siebie, wybierzcie ulubione kolory i bawcie się, robiąc przeróżne kompozycje, bo to mega frajda ogrodnicza. Taka kompozycja z trawami ozdobnymi wygląda bajkowo, ale jeśli wolicie, możecie zamienić trawy na kapusty ozdobne. Też będzie efekt fantastyczny. Jeśli zdarzy się tak, że będzie nadchodziła już zima, pojawią się przymrozki, a wasze wrzosy, tak jak mój, będą w pojemniku, to koniecznie należy je wysadzić do gruntu na okres zimy. Wiosną jedyne, co musimy zrobić z naszymi wrzosami, to je przyciąć.
U wrzosów przycinamy wszystko, co jest kolorowe, do poziomu zielonych pędów. To oczywiście nie wszystkie rośliny, które warto posadzić w swoich ogrodach, żeby maksymalnie przedłużyć sezon i kwitnienie na rabatach. Warto też pamiętać o takich roślinach jak chryzantemy, tojad jesienny, słoneczniczek szorstki, pamiętać o rudbekiach, gailardiach, jak również o nachyłkach, zimowitach jesiennych, no i oczywiście o takich roślinach, które zdobią nam ogród w sezonie, ale nie zimują u nas, czyli o daliach i paciorecznikach zwanych kanami. One również będą nam kwitły aż do mrozów. W Parku Krakowskim pokazywałam Wam astry jesienne, które były w pełni kwitnienia. W moim ogrodzie mam nieco późniejszą odmianę, oczywiście jej nie znam. Zobaczcie, jest koniec września, a tutaj w pąkach zaledwie zaczął się pokazywać kolor. Będą one z pewnością kwitły i w październiku, i nawet w listopadzie. To wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że jesienne kwiaty skradły Wasze serca i że zaprosicie je do swoich ogrodów. Oczywiście dziękuję Wam bardzo za wszelkie komentarze, za subskrypcje i zapraszam Was na kolejny odcinek na moją stronę ogrodowesprawy.pl, jak również na Facebooka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.